Z numerem trzynastym Kamila Konofał. Z piętnastką.
Nie ukrywam, że po wczorajszym e, słabym występie, szczególnie w pierwszej połowie spotkania z Vistalem, bardzo nam zależało na tym, żeby dzisiaj raz zagrać dobre zawody, dwa wygrać to spotkanie. Przed nami e, walka o, e, o to, co dla nas tak naprawdę najważniejsze, czyli o, o Mistrzostwo Polski i e, chciałyśmy, żeby, e, żeby zespół podbudował się psychicznie, żeby mm, do tych najbliższych spotkań e, no, wchodził raz e, wygraną, e, a dwa no, z nastawieniem, że, że stać nas na, e, na dobre granie zarówno w defensywie, jak i, jak i w ataku. Myślę, że to się dzisiaj, to się dzisiaj udało. E, Niezłe spotkanie w naszym wykonaniu. Na pewno nie ustrzegłbyśmy się błędów, ale e, ogólnie jestem z tego meczu zadowolona.
Gratuluję Lublinowi trzeciego miejsca, ale taka jest prawda, że poprzeczki wysoko nie postawiliśmy. Tuż przed meczem okazało się, że nie, nie zagra Jowana, ma złamany palec, później z rozgrywki zeszła Monika Wąż i wiadomo było, że już jesteśmy z jedną bramkarką. I no, niespecjalnie nas to podbudowało przed tym meczem. Stąd też myślę taki trochę marny początek. W miarę upływu czasu dziewczyny próbowały podjąć temat, ale tu zginęliśmy chyba od nieskutecznych rzutów. No to właściwie dobra, dobra okazja do tego, żeby Lublin zdobywał piłki z kontr, łatwe piłki. Stąd dosyć wysoki wynik szybko i mecz bez historii.